A gdzie są nasze smakołyki? Chyba właśnie nadlatują. I to ma być wszystko, jedno małe oczko. A jednak nie. To nie wszystko. Ty masz malutkie oczko? Ja mam dużo większe. To jak jakaś loteria, prawda? Tak, a ja jestem największą szczęściarą. Obczajcie, jakie ogromne. Widzieliście kiedyś większe żelkowe oko? Nie, ale chętnie spróbuję. Co to, to nie. Masz swojego maluszka. Tak, rzeczywiście jest taki mały, że starczy mi na jednego kęsa. Z podrzutem. Właśnie tak. No i teraz nie masz nawet maluszka. A ja mam takie duże oko. Co ty na to? Mogę się poczęstować? Co? Chyba śnisz. Sama to zjem. Widzisz? Jakie dobre. No daj mi spróbować. Nie dotykaj tego. To moje oko. Tylko spróbuję. Nie ma mowy, to moje. To wszystko jest moje. Dobrze ci tak. Leż sobie na podłodze, a ja będę jadł. Nie ma mowy, oddasz mi to, bo to jest moje. Na czym się zatrzymałam? Dobra, lepiej zacznę z drugiej strony. Kurczę, Kate, może ty się podzielisz?
Oh, baby.
Spaduwa. Nikt się z tobą nie będzie dzielić. Swoje już zjadłeś.
Oh, no!
Dokładnie. Poza tym nie potrzebuję pomocy. Sama zjem swoje oko. Tylko z której strony zacząć? Dobra, olać to. Będę się po prostu przegryzać. Przegryzłaś się już? Chyba za głęboko. Trzeba jej pomóc. Nie podzieliłaś się ze mną, a teraz muszę cię przed nim ratować. Hurra, w końcu widzę! Spójrz, wraca! Aj! Jakich ja mam wspaniałych przyjaciół. Nie dość, że mnie uratowali, to jeszcze zostawili mi oko. Co za pyszności! O nie, ostra papryczka oznacza problemy. Powiedziałbym, że mega problemy. Łatwo wam powiedzieć, spójrzcie na to. Co mam z tym zrobić? To jakiś gigant. Dobra, nie martw się, będzie dobrze. Cindy zaczyna. Tak, tak, zaraz to zjem. Zobaczcie, jakie to proste.
Wcale nie jest pikantne. Prawie wcale. O nie! Cofam swoje słowa! Aj! To jest bardzo ostre! Tak pali, potrzebuję wody! Ojej, jak się cieszę, że była tu woda. No dalej, Andy. Teraz ty. Ja? Boję się, ona jest taka ostra. No dalej, jedz szybciej. Chyba zaraz się rozchoruję. Ja płonę! Aj! Ugaście mnie! Potrzebujesz pomocy? Jesteśmy do usług. Strażaczki Syndicate. Dobra, dobra, wystarczy już. Wielkie dzięki. Bez was spaliłbym się na popiół. Teraz muszę pozbyć się tej piany. Dobra, Kate. Twoja kolej. Zjadaj swojego giganta. Ja? Ale ja muszę lecieć. Narka.
Move it.
Stój! Nigdzie nie pójdziesz, dopóki nie zjesz wszystkiego, co masz przed sobą. W porządku. Dobra, spróbuję tej papryczki. No, całkiem niezła. Teraz dacie mi spokój? Nie ma mowy, zaraz się nakarmię.
What?
Co wy robicie? Pychamy w ciebie papryczkę. Musisz ją zjeść. A myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Jesteśmy. Pora cię ratować, bo będzie pożar. No właśnie. A ja w tym pożarze spłonę. Już to czuję. Pomocy! Pa, pa, Kate! Przyślij nam zdjęcia z kosmosu. Myślę, że na długo się tam zatrzymam. Mam nadzieję, że tym razem dostaniemy coś smacznego. I że moja porcja będzie ogromna. Zamiast gadać, działajmy. To wszystko? Taki mały burger? Na jednego gryza. Wygląda na to, że ktoś ma pecha. Zamiast gadać, działaj. Uwielbiam burgery, ale chciałbym, żeby było tego więcej.
What?
No to chyba ja będę miała najwięcej. Założę się.
Move it.
Tak jak myślałam. Fajnie. Co? To nie fair. To miało być moje. Nie krzycz tak, lepiej popatrzcie, jak ja jem. A że jestem kulturalną dziewczynką, serwetka musi być. Potrzebuję też widelca i noża, żeby ostrożnie pokroić mojego burgera.
Nawet nie widać, co ty tam kroisz. Bardzo elegancka dziewczynka kroi równie eleganckiego burgera. Maniery to dla ciebie czarna magia. Pyszne. Pozostaje tylko wytrzeć usta. Teraz wasza kolej, moi drodzy. A dokładniej moja. Jestem bardzo głodny, więc wciągnę tego burgera ze świstem. Wepchnę go sobie do ust w całości. Jakie dobre. Cóż, tak jak mówiłam, brak manier. Kogo obchodzą maniery, gdy ma się przed sobą takie pyszności? Szkoda, że tak mało. Biedactwo, masz pecha. A ja mam burgera idealnego rozmiaru. Tylko jest taki ciężki, że nie dam rady go podnieść. Więc zjem go w ten sposób. Daj, ja go zjem! Ani mi się śni, to wszystko jest moje. Znajdę sposób na wygodne i bardzo szybkie zjedzenie burgera. Bez twojej pomocy. Użyję noża i widelca. Chyba są za małe. Nie szkodzi, mam większy nóż. Co to ma być? Też za mały? No to czas na piłę łańcuchową. A, zlituj się nad nami! Nie potrzebuję was, chcę tylko mojego burgera. Gotowe! Spójrzcie, jakie to piękne. W ten sposób wygodniej i szybciej go zjem. A co najlepsze, nawet nie pobrudzę sobie rąk. Tak? Może teraz się z nami podzielisz? Jeszcze czego? Chcecie, żebym oddała wam swoje jedzenie? Nigdy w życiu. Ale jesteś wredna. Nie jestem wredna, jestem po prostu głodna. Uważajcie, mam was na oku. Jak to nie jesteś wredna? Jesteś! Nie obchodzi mnie, co tam mamroczecie. Jest pysznie. Spójrz, jaki wyrósł ci brzuch, nie wstyd ci? Co? Ale bęben! Ojej, ratunku, co robić? Pomocy! Jaka malutka fryteczka. Moje nie są dużo większe.
Okay.
Macie pecha. Moje frytki są gigantyczne. Wystarczyłoby dla całego wojska. Kate ma najmniej szczęścia. Odczep się. Moje są najmniejsze, ale na pewno najsmaczniejsze. Zanim to zjem, muszę się im dokładnie przyjrzeć. Gdybym miała tego więcej, żywiłabym się tylko nimi.
Wielka szkoda, ale mimo wszystko jest bardzo pyszna. Skończyło się. Wielka szkoda. Za to ja mam super porcję. Może podzielisz się ze mną?
Please.
Co? Nie! Nie oddam swoich smakołyków nikomu. Nie chcesz się podzielić? No dobrze, w takim razie dam ci nauczkę. Mam pomysł. Myślę, że lubisz frytki z keczupem. Ej, Andy, weź troszkę keczupu. Będzie jeszcze smaczniej. Świetny pomysł! Proszę, nie żałuję ci. Jedz na zdrowie. Nie wysmaruj się tylko. Zobaczymy, jak ci się spodobają frytki z mega ostrym tabasco. Jedz, jedz, nie rozpraszaj się. Wszystko okej. Jakie to smaczne! Coś jest nie tak. Dlaczego to jest takie ostre? Chyba przesadziłam. Spali nas tu wszystkich. Potrzebujemy wody. Dużo wody. Wiadro wody. Wielkie dzięki. Spłonąłbym, jeśli by nie ty. Okej. O nie, zalałaś mi frytki. Co ja mam teraz jeść? Uratowałam ci życie, a ty mówisz o jakichś frytkach? Nie kłóćcie się, lepiej patrzcie, jak pożeram mojego olbrzyma. Jakie ogromne! Nie dam rady zjeść więcej niż jedną. Chwileczkę!
Excuse me.
Potrzebuję rozdrabniacza. Dawaj, a my póki co skosztujemy twoich frytek. Nie dotykać, to moje fryty. Nie mogę ich zjeść w ten sposób. Muszą być mniejsze. Im mniejsze, tym lepiej. Co ty robisz? Jak to co? Szykuję sobie ogromną porcję frytek. Spójrzcie, udało mi się. Wygląda pięknie. Zobaczcie, ile tego jest.
Wow!
A wszystkie są tak smaczne, takie świeże. Starczy i dla nas. Mówiłam już, łapy precz od mojego jedzenia. Chyba czas na stary, dobry prank. Tabasco na pewno się jej przyda. Dawaj prosto w twarz, niech pocierpi. Co wy wyprawiacie? Ojej, to parzy! Twarz mi płonie! Żegnaj, koleżanko! Twoje frytki są w dobrych rękach. Miejmy nadzieję, że czeka nas coś smacznego. Kate, sprawdź!
Nie śmiej się z niego. Będę bronić mojego pączka. Też chcę zobaczyć. Ciekawe, jaki rozmiar ma mój pączek. Podoba mi się, jest piękny i założę się, że jest pyszny. I ma taką śmieszną dziurkę. I można tam śmiesznie wsadzić palec. To bolało. Lepiej otwórz swoją pokrywkę. Z przyjemnością. Nie rozumiem, gdzie jest mój pączek? O wow, o jacie, takim pączkiem można by nakarmić słonia. Można włożyć głowę w tę wielką dziurę. No tak, mój pączek to maleństwo w porównaniu z tym. Nie znaczy to jednak, że jest gorszy. Jest pyszny. Super. Aj, ugryzłam się w palec. To dlatego, że Andy mnie rozpraszał. Teraz wasza kolej. No w końcu, teraz ja będę jeść. Szybko mi pójdzie. Jesz jak wygłodniały pies. Bo jestem głodna jak pies. Jeśli skończyłaś, to moja kolej. Mam ogromnego pączka, ale zjem go tak szybko jak wy swoje. Można jeść go z zewnątrz, ale i od środka. Ojej, głowa nie chce wyjść. Chyba utknąłem. Potrzebuję pomocy. Co? Pomocy? Nie martw się. Pomożemy ci. To jak? Ej, po prostu zdejmijcie to ze mnie. Przestańcie mi wyjadać pączka. To się nie skończy. Zaraz mi wszystko zjedzą. Muszę wkroczyć do akcji. Och, uratowałyście mnie. Uratowałyśmy ciebie i same się najadłyśmy. Jaka mała fanta. Jest taka mała jak mój palec. A ja mam ogromną fantę. Co za szczęście. Lepiej zobaczcie, co ja tu mam. No to ja rozumiem. Dlaczego Zak ma takie szczęście? Dobra, podczas gdy on się cieszy, ja zajmę się swoją fantą. O, wychodzi z niej jakiś żel. Super. Nie mogę się doczekać, żeby go skosztować. Jaki pyszny. Oj, chyba przypadkowo połknęłam butelkę. <laughs> Brawo, Monika, wszystko wypiłaś. Teraz moja kolej. Uwielbiam fantę. To jest takie dobre.
O, jeszcze trochę zostało na dnie. Muszę wypić wszystko do ostatniej kropli. Ojej, chyba język mi utknął. O nie! Zak, Zak, potrzebuję pomocy. No dobrze, daj mi tę butelkę. Ciągnę z całej siły. Aj, nie rozpychaj się tak. Au, co ty robisz, Zak? To bolało. Przepraszam. Lepiej zajmij się swoją fantą. Bardzo chętnie. Od czego by tu zacząć? Spróbuję ścisnąć butelkę. Och, to chyba nie działa. Biedny Zak, a Fanta jest tak blisko. Śmiejcie się ile chcecie. Dobra, stop. Mam pomysł. Wezmę butelkę i ją przechylę. Właśnie tak. Wow, żel naprawdę płynie. Dopóki Zak nie widzi, będę miała mały poczęstunek. I jeszcze trochę. Już prawie jeden potężny cios. Pyszne. Co to było? Świetnie, udało się. Oj, Wendy, przepraszam, nie chciałem. Teraz czas na jedzenie. To jest takie dobre. Chcecie spróbować? Jestem pokryta pomarańczową mazią. Niezłe przedstawienie. Lody Baskin Robbins. Ale dlaczego takie małe? Uwielbiam lody. A w dodatku truskawkowe. O, co się dzieje z Moniką? To moje wiaderko z lodami. Tylko moje. Brr, jak zimno. Ale wyglądasz, Monika. Wendy, zjadaj swoje mini lody. Jesteście tacy wredni. No dobrze, zacznę jeść. Bardzo smaczne. Ale ta łyżka się do tego całkowicie nie nadaje. Co robić? Mam pomysł. Odwrócę ją w drugą stronę. To było genialne. Co za bogaty smak, po prostu pyszne. Jak ona apetycznie je. O nie, skończyło się? Tak szybko? Nic nie możesz zrobić, Wendy. A teraz moja kolej. Biorę łyżkę i... Oj, utknęła. O! Wyciągnąłem wszystkie lody naraz. No to zabieram się za degustację. To jest takie dobre. Chciałabym spróbować chociaż maleńki kawałeczek. Mam pomysł. Mam jakieś dziwne uczucie, jakby ktoś stał za moimi plecami.
Nie rozumiem. O, i ten ktoś kradnie mi lody. Mam cię, Wendy. Przepraszam, spróbowałam tylko troszeczkę. To bolało. Nie waż się kraść moich lodów, jasne? No dobra, to popatrzę, jak jej jesz. Zjedzone. Teraz ty, Monika. No w końcu. Co to za mini łyżka? No dobra, najważniejsze, że moje lody są ogromne. Jakie to jest pyszne. Ciekawe, jak szybko znudzi jej się jedzenie. Ojej, trochę mi już ciężko. I jest tak zimno. Brrr. Postaram się wylizać wiadro od środka. Co ona robi? Myślę, że powinniśmy jej pomóc. Dzięki, Zak. Jestem prawie całkowicie zamrożona. Monika chyba zamieniła się w lodowy posąg. Wow, to jest piękne. Dlaczego mój koń jest taki mały? Jakie ładne, nie mogę się napatrzeć. No dobra. Nie mam wyjścia. Zaczynam. Założę opaskę na oczy i jedziemy. Coś niezbyt dobrze ci to idzie. Co jest? Ta pałka jest za mała. Nie dam rady nią trafić. Po prostu zerwę tego konia. Właśnie tak. Co ma w środku? O, moje ulubione smakołyki. Uwielbiam to. No co tak na mnie patrzycie? Monika, twoja kolej. Bardzo się cieszę. Gdzie jest moja opaska na oczy? Założę ją. Trzeba się najpierw nastawić. Co ona robi? Jedno precyzyjne i pewne uderzenie. A, i to bolało. No koniec. Trzymaj się, koniku. Właśnie tak, a masz. A masz. O, co tam mamy? A oto i moja nagroda. Co za pyszności. Uwielbiam to. Super dobra robota. Wysypię wszystko do końca. O tak! Jakie to jest pyszne!
Jestem zadowolona. O, Monika, twoje zęby zrobiły się tęczowe. Super. No, Wendy, tylko ty zostałaś. Najpierw opaska. Dobra, jestem gotowa. A! O tak, a masz, a masz. Wow, tu jest całe morze smakołyków. To jak spełnienie marzeń. Po prostu pływam w Skittlesach. Ej, Wendy, musimy poważnie pogadać. Wow, jak ona ma dużo Skittlesów. Wystarczy dla każdego. Świetny challenge.